Cześć, witajcie, z tej strony Greed. Bethesda cały czas się nie poddaje i walczy o Starfielda. I może bardzo dobrze, ponieważ jak wiecie, mam spędzone troszeczkę godzinek w tej grze. Sama gra, jak na moje skromne warunki, uważam, że jest całkiem sympatyczna. Można spędzić w niej trochę czasu, można się w niej pobawić. Oczywiście posiada też sporo niedociągnięć, o których od czasu do czasu wspominam, ale to wszystko powoli zostaje łatane. Zresztą jak to często bywa w grach Bethesdy, zostaje wydana gra, później jest ona łatana, później swoje robią moderzy, więc jak najbardziej te gry stają się coraz ciekawsze, coraz lepsze. I jasne, rozumiem, że to nie jest żadne wytłumaczenie dla gry, ale skoro już ją mamy, no to fajnie, że ktoś się tym interesuje, ktoś wciąż to wspiera, nie? Dzisiaj w najnowszym dodatku do pobrania doszły pojazdy. Co musimy zrobić, żeby go mieć? Lecimy do któregokolwiek technika okrętowego, musimy z nim pogadać. Wyrażamy chęć zakupu pojazdu. Kosztuje to 25 tysiaczków, czyli jakoś tak w sumie nie za dużo, nie? Dobra. Czy to znaczy, że możemy mieć ich więcej? Nie, no 1 na 1. Ale wydaje mi się, że jeżeli mamy coś takiego jak hangar pojazdów, to być może i ich ilość później się zwiększy, nie? No, jestem ciekaw. Oczywiście ilość, różnorodność też może. O, patrzcie. Autko od razu stoi przy statku. No to co, nie? Przetestujemy.
You take the wheel.
Uhuhuhu. Dobra, jak większość z was wie, osobiście jednak wolę siedzieć, o tak, na zderzaku. A dobra, odrzut widzę jest wspólny zarówno do odrzutu w górę, jak i w dół, nic to. Ale powiem wam, że model jazdy, no oczywiście nie jest to Need for Speed, nie? W miejscach, gdzie powinien teoretycznie wyskoczyć, uderza, no ale nic to. Przy mniejszych skałkach widzę, że chłop daje radę. Chociaż troszkę.
Can't even imagine to tell you the number of inhospitable worlds I've visited.
Ale zabawa jest przednia, nie? Nie no, naprawdę. No, powiem wam, że bardzo fajnie się to prowadzi. Jestem zaskoczony. Na pewno lepiej niż kunia w Skyrimie, nie? Także tak. Starfield walczy o siebie. Poczekajcie, muszę odpisać Michaelowi, bo tutaj sprawdza czujność. Ciekawe, czy będzie można go modyfikować, nie? Fajnie by było, chociaż ciężko mi powiedzieć, czy się da. Miło by było, nie? Brakuje mi też możliwości skorzystania z bagażnika, nie? A jeżeli wam brakuje mocy, żeby siedzieć po nocach i nagrywać, czy też ogrywać co ciekawsze tytuły, polecam GameSkilla. Z moim kodem, z mojego reflinku 10% zniżki na wszystkie suple i 3% na elektronikę. Zapraszam. Jeżeli już posiada jakąś tam teoretycznie, nie, przestrzeń ładunkową, fajnie by było, że gdybyśmy mogli coś tutaj wrzucić, nie? No niestety nie możemy.
No ale dobra. Nie ukrywam, że pojazd, który został do gry dodany przez Bethesdę, nie przez moderów, to i tak jest znacznie więcej niż oczekiwałem. Dodatkowo, tak jak mówię, zachowanie tego pojazdu naprawdę sprawia dużo frajdy, nie? Zwłaszcza na planetach. Ja jestem w tej chwili na Marsie i to przyciąganie jest tutaj niskie, więc ten łazik naprawdę fruwa. Właśnie, jestem ciekaw, co by się stało. Czy możemy go rozwalić? Możemy go rozwalić. Ciekawe, jak go możemy naprawić. Da radę tu wjechać? Łe, kozak jest, patrzcie. Dobra, jak się trochę postaramy, to się wszędzie nim wskrobiemy, nie? Na statek? To by było przegięcie, nie? Nie wiem, czy słyszycie dźwięk, ale widzę, że nie możemy wysiąść w momencie, kiedy on stabilnie nie stoi, nie?
Your landings are always graceful.
Twoje lądowania zawsze są pełne gracji. No i co? Powiem wam, jest zacnie, nie? W końcu dostaliśmy to, na co tak długo czekaliśmy. Łazik do przemierzania planet. Fajna zabawa. Oczywiście pewnie prędzej czy później nam się to znudzi. Mimo wszystko wygląda to bardzo fajnie. Właśnie, a czy on posiada jakąś broń? Posiada.
We're really moving now.
Czajcie to? Taką rzecz bym przegapił.
Przydałby się jeszcze laser wydobywczy, nie? A spróbujmy włączyć skaner. O, proszę. Jest możliwość poruszania się na włączonym skanerze, co jest całkiem fajne. Szkoda, że nie ma lasera wydobywczego, nie? Chyba nie ma. Zaraz zobaczymy, sobie namierzymy jakiś minerał. Prrr. No, teoretycznie to zadziałało, nie? Nie wiem, czy jest to sposób, jaki twórcy przewidzieli na zbieranie,
While we're here, we should definitely stock up on supplies at the exchange.
ale jakieś tam zwykłe pierwiastki widzę, że możemy spokojnie w ten sposób zbierać. No to nice, nie?
Oh, this is too much fun.
Ogólnie bardzo na plus. Nie, no dobra, Bethesda, tutaj się spisaliście, pomimo że pewnie paru rzeczy jakbym chciał, to bym się czepnął. Na pewno będą tacy, co będą marudzić. Mi się łazik jak najbardziej podoba. I pojawia się tylko jedno pytanie. Dlaczego nie było tego od początku, nie? No ale... Sara się trzyma, jakby miała zaraz wypaść, nie? Dobra, w porządku, pobawiliśmy się, sprawdziliśmy. Aktualizacja też oczywiście naprawia kilka pomniejszych błędów, dodaje kilka biomów, więc jest co testować. Aczkolwiek chyba najważniejsze, co w tym wszystkim tak naprawdę było, to właśnie jest łazik, nie? Nie, powiem wam, ja będę miał chyba z nim dużo frajdy. Dobra, wracam do testowania najnowszej aktualizacji Starfielda, a wy bądźcie zdrowi, trzymajcie się, no i do zobaczenia. Na razie.